Click on Zombie Apocalypse.
Znajdujemy się na polu, na które został wyrzucony obornik. Tutaj będzie kukurydza. To jest górka Akfix. Tam jedzie Ursusem. Pługiem obracanym. Tutaj zaraz się pokaże Staś Fordem. Tyż katuje. Słychać Ursusa i słychać Forda. I zaraz te górki się okaże Ford 5610. Tak jak mówiłem, tutaj będzie na tym kawałku wielkim kukurydza. Tu jest około 6 hektarów. Pomogamy koledze. No bo Ursusem no to by nie zdążył w jeden dzień, a tak to od południa robią. Jest godzina po 18. Na dwa traktory zostało im tyle. Obłorać jeszcze. No i będzie fajnie. Tak jak widzimy, Stasiu jedzie, katuje. Eberhardem, dzikiem. Katuje. Zaraz będzie widać Ursusa. O, widać tam Ursusa w oddali. Także ziemia w niektórych miejscach takie jak to ciężka, no i od połowy w górę lekka. Także widzimy, co się robi. Hugo został obrócony w drugą stronę. No i zaraz będą jechać na dwa do góry. Ford na turbie daje radę. Bardzo agresywnie chodzi. Jak tam jeden komentarz był, że chodzi jak czołg.
To jest Ursus 904 bez turba. O, pobiega dół, idzie w górę jak burza. To jest polska moc. Pług też obracany przy tym Ursusie, mo. Wszystko fajnie. Przykopca, bo po tuningu. Troszkę stuningowany. Trochę wyjdziemy tam na środek pola, żeby było widać lepiej całość tego pola. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu, kliknięcia dzwoneczka. O, bociana tam mamy. Nawet bocian przyleciał i trochę odleciał. Niech se zjada chrobaki, nie chrobaki. Niech się nakarmi. Daleko nie odleci. Katują panowie na dwa. I widzimy het tam. Tam jest jeszcze, tam będzie widać jak staną. Taki kawałek. I het tam na dół jest. I tam jest jeszcze taka górka w dół. Tam jest taki, nie wiem czy widać. W tym miejscu jest tam słup. Do tego słupa jest tam zorane. O, i tam het jest orane do tamtąd. Chwilę poczekam na Ursusa i znowu w drugą stronę. Także ziemia tutaj jest super. Tylko od tamtąd, tak jak mówiłem, kamienie, nie kamienie, spyra tako glina, ale nie źle. Tragedii nie ma. To było talerzowane. Obornik wywieziony. No i oczywiście trzeba to przykryć, nie? Ładnie pole obsycha. Fordem zorał to, het tam w dół, Ursusem odtąd zorał het tam do tego tamtego domku. Tam jest jeszcze takie półkoliste w drugą stronę i tam. Fordzik jedzie. Posłuchajmy silnika Forda, jak i Ursusa 904.
To co? Silniki było słychać, chodzą luksus, zdrowe. We Fordzie tam nie było nic patrzone do silnika. Jedynie z przodu na tym simmering był wymieniany na kole. I no i tyle. Tam zostało, mieliśmy wymienić, ale nie ma czasu, te uszczelki od kolektora ssącego wydechowego, bo przyszły. Ursus ko silnika tam było coś patrzone, ale wszystko tam przeglądnięte, chodzi elegancko. Ford już czeka. I taka jest współpraca. Jeden wjeżdża, drugi wyjeżdża i na odwrót. Jak to mówią, panie, dej mu na zimnym, ogień! Fordzik jedzie super. Przy Fordzie jest blokada przodu cierna, także jak jedzie prosto, to na wszystkie sztyry kopie. Także to są sprzęty Lux. Dymu nie ma. Teraz jedzie Ursus 904. Przy Fordzie zmienił półbiega, bo tu ciężko ziemia na szybkiego. A półbieg i rura.
Ford jest daleko w przodzie, w oddali. Tu też trzeba uważać, bo są kamienie. Tamtym na samym dole, tam jak ten domek jest i jest słup. Koło tego słupa był taki, a na metr taki długi, ale płaski się okazał, także pług wyskoczył, przejechał po kamieniu i było super, nie? Ci sobie tutaj jeżdżą. Popatrzymy może na ziemię. O, widać jako ziemia nawet tako trochę się kruszy, ale tam jest gorszo. A łotno się tako zaczyna, tako dość w miarę ładno. Widać. Tu się świecą skiby, tam tak samo, a tu już nie tak. No ale jakie jest, takie jest. Kukurydzę kolega będzie siał i będzie sobie kukurydza rosła. Także nie niegdzie takie kupy po polskim rozrzutniku. To wozili na 3 traktory. Ford 5610, Ursus 904 i bodajże Ursus C360. Nie było mnie przy wywożeniu. Nie było co nagrać. To miałem inną robotę. A Bocian se tam siedzi. Obczaja sprawę, co się dzieje. Bocian, tu będzie kukurydza. Tam jest miasto. Nie będę mówił jakie. Kto zna, to zna, co to za miasto. Także tutaj przejadę jeszcze jeden przejazd. Się będę z wami pomału żegnał. Zrobię sobie zdjęcie na miniaturkę. Tutaj widać, to było wcześniej zaczęte. Jest ładnie obsycho. Pewnie aby się tak wkurzył, to by można było wjechać bronami, zbronować wszystko. No i by było dość nawet fajnie. Ale jedzie Fordzik, to Fordzika nagrywa.
To było pozdrowienie dla hejterów. Jedzie teraz Ursus 904. Pługi widać, że ładnie odkładają. Tak samo dźwignia, jak i ten niebieski. Dokładnie nie wiem, co to jest za nazwa. Także to nic, my tu będziemy pomału kończyć tym nagrywaniem. Filmik ukaże się, dzisiaj jest piątek, jutro się okaże, w sobotę wieczorem. Także pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, komentarza, kliknięciu dzwoneczek. Także trzymajcie się, na razie, cześć.